Siemka, witajcie, z tej strony Galajus. Dzisiaj wam pokażę kilka dość istotnych, myślę, rzeczy dla was, żebyście mogli spokojnie zrobić questy walentynkowe związane po prostu właśnie z walentynkami. Odbierzecie na samym końcu fajne nagrody. Przy etapie z biciem mobków możliwe, że będziecie potrzebowali pomocy po oddaniu już surowców. Także starajcie się przynajmniej w dwuosobowych teamach, jeśli macie bardzo niskie levele albo bardzo blisko przedziału pięćdziesiąt level, pięćdziesiąt plus, żeby sobie ewentualnie jakąś pomoc jednoosobową czy dwuosobową zorganizować. No i tak, mamy dwa przedziały levelowe, pięćdziesiąt plus i pięćdziesiąt minus. I teraz tak, nagrody pięćdziesiąt plus. Wygląda to w ten sposób, możecie sobie rzucić okiem teraz. I bardzo ważna informacja, mamy na to, mamy tydzień na zrobienie tych questów i są jednorazowe, pamiętajcie. Także, no i na koniec oczywiście dostajemy też ten wspominany często skin na buty. E, więc jeśli jesteście na czterdziestym, trzydziestym piątym levelu, przemyślcie dobrze, czy nie lepiej wam będzie wbić ten pięćdziesiąty level i na przykład pod koniec tygodnia zrobić te questy już na przedział pięćdziesiąt plus, żebyście mogli po prostu odebrać te lepsze nagrody. Magia montażu. Udało mi się odnaleźć screen z nagrodami dla przedziału pięćdziesiąt minus. Jak widzicie, nagrody są sporo mniejsze, także tym bardziej polecam rozejrzeć się, czy przypadkiem nie ma, nie macie możliwości właśnie wbić tego pięćdziesiątego levela, zanim zaczniecie wykonywać questy eventowe. No i co? E, mamy dwie opcje. Albo odbieramy na przykład od zarządcy DeVries na przedziale pięćdziesiąt minus, e, na przykład w tym miejscu. Mamy też opcję pod karczmą e, i jeszcze jest pod Kemenak, ale tu już opcja dla pięćdziesiąt plus oraz gar-, e, garnizon albo Beirn, jak dobrze pamiętam, e, gdzie odbieramy już sobie e, te zadania na wyższy właśnie przedział levelowy. Można bardzo szybko wyczaić takich N P C-ów, biegając, zauważycie na mapie ludka z złotym znakiem nad głową. Także przechodzimy już do pokazywania wam lokacji. Najpierw zajmiemy się przedziałem pięćdziesiąt minus, a następnie pięćdziesiąt plus. No i teraz tak, przechodzimy tutaj do zadań dla przedziału pięćdziesiąt minus. Jak widzicie, mamy tutaj dwadzieścia desek, ziółka kozłka, wiązek lnu, miętka i butle wody morskiej oraz dziesięć resztek magii. E, rzeczy można poddawać pojedynczo jako na przykład dwadzieścia desek, potem ileś tam, ile jest wymaganych ziółek kozłka, więc nie musicie przynosić wszystkiego naraz, co jest dość logiczne z tego względu, że niektóre rzeczy są naprawdę ciężkie, także będziemy lecieć tutaj teraz po kolei. No i tak, jesteśmy pod karczmą w Alaril, jest to takie bardzo orientacyjne miejsce i tutaj warto też zwrócić wam uwagę, że szczap, deski również potrzebuje opcja z, na większe przedziały levelowe, jak tutaj widzicie dwadzieścia desek. No i mamy tutaj chyba najprostsze rozwiązanie, czyli po prostu e, zrobienie zlecenia u Landaua, dlatego że opcji jest też kilka, szczapy drewna z drzewców, na przykład pod wioską druidów, czy tam pniaki, jak dobrze pamiętam, o ile one są w wersji trzy D, e, do zdobycia w lesie orków. Niestety wiąże się to no, po prostu ze sporym ryzykiem. Wykonamy oczywiście sobie to zlecenie razem e, na filmiku, żebyście wiedzieli od razu, jakie ewentualne ryzyko możecie ponieść w momencie bicia grupek, bo jak pamiętam, bije się tu kilka grupek. Także lecimy do Lukasa Landaua e, i od niego odbieramy zlecenie na dwadzieścia właśnie desek. Nie jest to jakaś duża ilość, ale myślę, że na dłuższą metę będzie to całkiem fajna sprawa, żeby po prostu e, zrobić to w najbardziej optymalny sposób. Potrzebuję desek i tutaj klikamy, biorę to zlecenie. Jest na dwudziesty level, także nie powinno być tutaj e, jakiegoś żadnego większego problemu. Mamy do zadanie, za zadanie zabić w piwnicy złodziejskie parobki, także wchodzimy do magazynu Landaua i wpierniczamy się tutaj prawdopodobnie na dół. No i jak zwykle uroki ładowania mapek. Dobra. I tutaj jak widać sporo osób zresztą robi to zlecenie, no bo wiadomo, jest to najbardziej optymalne. Jest i nasza grupka, jak widzicie, no nie wygląda zbyt strasznie, natomiast na dwudziestym levelu rzeczywiście możecie mieć problem z nią. Także jeśli macie bardzo niski poziom, polecam jednak e, wziąć sobie jakiegoś znajomego do pomocy. No i tutaj jak widzicie około pięćset sześćset H P stworki, więc nie ma tragedii. trzydzieste levele, już myślę trzydzieste piąte na luziku sobie powinny poradzić. No i jesteśmy z powrotem pod Landau, wykonamy zlecenie, no i tada, mamy całe dwadzieścia desek już przygotowanych. Jesteśmy na bagnach, z tego miejsca myślę, że będzie tak całkiem wygodnie wam teraz odnaleźć kolejną lokację. Schodzimy tutaj na Zbójecki Las i ze Zbójeckiego Lasu przechodzimy na rejon niedaleko Herszta. I tam niedaleko Herszta mamy do zebrania kozłki, które są potrzebne właśnie też do po prostu zrobienia tego zadania. Jak widzicie, tutaj bezpośrednio przechodzimy na wioskę rybacką i no o dziwo, niespodzianka, stoi w tym miejscu bardzo dużo osób, także musicie brać pod uwagę, że czasami może brakować miejsca do zbioru, zbioru, więc wtedy po prostu ustawcie się e, tak, żeby bezpiecznie można było wy-, wychwytywać te surowce tutaj. Jak widzicie, jest parę lokacji, więc no spokojnie zbieracie. Jak pewnie wiecie, prawdopodobnie w tym momencie się zapchaliście, więc po zebraniu tych surowców lecicie od razu je oddać, a następnie, no, pokazując dokładnie z tej lokalizacji, przelatujemy sobie przez Trentis i idziemy zbierać kolejny surowiec, który jest, którym jest len. Z Trentis lecimy sobie przez całe miasto na drugą, sto-, drugą stronę, tam koło chatki Desmonda mamy właśnie ten surowiec do zebrania. Więc przechodzimy sobie ładnie, tak żeby każdy z mniejszych leveli wiedział, w jaki sposób dostać się do tej lokacji. Tutaj niestety, ale tak to w praktyce wygląda, że troszeczkę trzeba się nabiegać w tych całych liniach questowych. Więc tutaj zobaczcie, ludzie sobie stoją i próbują zbierać len. Jak widzicie, tutaj jest dużo więcej osób, które to zbiera, także musicie czasami troszeczkę poczekać. I lecimy do kolejnego surowca. Oczywiście zakładam, że może się wam skończyć miejsce, więc automatycznie też pamiętajcie o oddawaniu e, tych surowców, zanim zaczniecie zbierać następne. I w tym momencie kolejnym surowcem jest miętek. No i tutaj od naszego zarządcy przechodzimy do miętka. Jest on tutaj fajnie schowany, w nieco innym miejscu niż w wersji dwa D, także tutaj jeśli ktoś zabłądził, to właśnie tutaj znajdziecie ten surowiec. Witam znów, lecimy po butle wody morskiej. Jak widzicie, znowu jesteśmy pod karczmą w Alaril. Poprzednio szliśmy w prawo do naszego Lukasa Landuła, a obecnie chcemy zebrać buty, buty, butle wody morskiej, także musimy przejść pod sam statek Ichtiona. Tutaj po przechodzeniu przez mapę niestety troszeczkę te mapy jak zwykle ładują. E, I przechodzimy sobie obok wioski druidów. By the way, tutaj na dwudziestym levelu, jak dobrze pamiętam, możemy questa wykonać. Jak ktoś nie wziął, to polecam. Macie tam możliwość zdobycia pierwszych pelerynek, jeśli nie uda wam się ogarnąć synergetyków, choć jest to dość proste. No i tutaj przechodzimy już mapę na mapę, w której możemy zdobyć właśnie te butle. Przechodzimy sobie tutaj na górę, ale starajcie się omijać mopki, one są dla was na niskim levelu dość niebezpieczne. Też bardzo e, znaczna uwaga, na dwudziestym drugim levelu fabularnie macie dostęp do tego terenu, więc wcześniej możecie mieć problem, także polecam przynajmniej ten dwudziesty piąty, dwudziesty drugi level e, sobie ogarnąć. I tu jak widzicie mamy butlę wody morskiej. Ponownie znajdujemy się pod chatką Hoperl na bagnach. Niestety musimy przejść przez regiony mniej bezpieczne, e, więc tutaj stricte po czerwonym polu musimy przebiec przez jaskinię. Jest to dużo bezpieczniejsza droga niż przez e, podzamcze, z tego względu, że tam często będą grupki, które was łapią, więc przechodzimy sobie tutaj tunelami. E, najlepiej w ten sposób, z tego względu, że jest najmniejsza szansa być złapanym przez silniejsze grupki, a i też bardzo ludzi tędy podróżuje. I jak widzicie, e, spokojnie przechodzimy sobie przez te tunele i w podziemiach zamku mamy nasz ostatni surowiec do zebrania na przedziale pięćdziesiąt minus. Także podchodzimy sobie tutaj i jak widzicie mamy do moż- możliwość tutaj zebrania resztek magii. No i tak, cała lista wykonana. W, za wykonanie zadań mamy taką no, do, do wyboru nagrodę. Tylko pamiętajcie, że zanim e, oddacie to zadanie, jeszcze będziecie musieli na posesji troszeczkę się nabiegać i pobić parę grupek. Także przechodzimy na przedział levelowy nieco wyższy. I tu jak widzicie mamy do zebrania pięć liści mocy, pięć butelek płonącego bimbru, e, bimbru, dwadzieścia desek, dwadzieścia grzybów Nancatl oraz dwadzieścia ziół leczniczych. No i lecimy. Siłą rzeczy znajdujemy się ponownie na posesji Landaua. Przypominam, że na dwudziestym levelu również potrzebujemy desek, także robimy tutaj zlecenie od tego pana. Następnie też mamy do zebrania tak zwane dynamity, po to, żeby móc e, z nich zrobić, wykonać u Augustepium liście mocy. I tak, potrzebujemy pięciu dynamitu, żeby zrobić, wykupić u Augustepium e, tutaj liście mocy. Także przechodzimy sobie z powrotem na dół. Tu jak wcześniej zwróciliście uwagę, właśnie mamy takie miejsce jak możliwość zbioru dynamitu Landaua, więc go zbieracie w ilości dwadzieścia pięć i zanosicie, a jeśli się nie mieścicie, nie mieścicie, to niestety musicie e, dwukrotnie tutaj się przejść, przynajmniej dwukrotnie. Tutaj dając dobry przykład, przy okazji pomagam w zleceniu na złodziejskie parubasy. No i z dynamitem przechodzimy po, na wioskę druidów, żeby tutaj wymienić sobie u Augusta e, nasze tutaj dynamity na liście mocy, więc przechodzimy sobie do naszego kolegi i klikamy po prostu prawym na jego twarz. No i tutaj klikamy, no i wiadomo, mógłby ci jakoś szczególnie pomóc i tu tutaj przeklikujemy pięć lasek dynamitu na jeden liść mocy. No, jesteśmy znowu, znowu pod Hoberl, tym razem musimy zebrać zioła lecznicze, one tutaj się ładnie chowają na naszym zbójeckim lesie. No i tutaj musimy przejść prawdopodobnie na sam dół, o ile się nic nie zmieniło, także z tego co pamiętam nie, bo już widziałem tutaj grupkę ludzi, którzy to zbierają. Także tutaj zwróćmy uwagę, czy to jest tutaj? Dokładnie tutaj, także musimy sobie tutaj zebrać dwadzieścia takich sztuk. Jesteśmy w jaskini Herszta, tutaj oczywiście weszliśmy i teraz tak, musimy zbierać limetyt, jest go potrzeba aż dwadzieścia pięć sztuk na pięć płonących bimbrów, więc w tym dokładnie miejscu, gdzie już tutaj widzicie grupki e, ludzi zbierających właśnie go, możecie sobie to zbierać. No i po zebraniu tego musimy iść do naszego Romana, który nam to wyprodukuje. No i tutaj z przyciółku <laughs> he, przechodzimy sobie tutaj w lewy górny róg i mamy Romana dosłownie na środku wioski. Możecie od razu w komentarzach napisać, czy, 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 czy został u was sołtysem, czy nie, o ile robiliście questa. No i tutaj mam, klikamy mam interes, no i tutaj on ci produkuje płonący bimber, więc klikacie sobie ten dialog i to odbieracie. Zostało nam tylko dwadzieścia grzybów Nancatl, które w zasadzie znajdują się pod samym N P C, niedaleko N P C, może tak. Jesteśmy na rozdrożach, tutaj żeby nikt się ewentualnie nie pomylił, po lewej była nasza karczma, na górze była posesja Landaua i przechodzimy na las Koldów. Przy okazji taki fajny tipek, na górze jest konar, na środku mapy jest ee, ambona, przy której możemy kupić kruka na trzydziesty piąty level. Także jeśli ktoś by szukał, to mniej więcej w tej lokacji, w tej pozycji idziemy w górę i będziemy mieć tutaj e, ambonę naszą. O właśnie, macie tu, tutaj Huberta. A jeśli chodzi o grzyby Nancatl, są z, dokładnie w tym miejscu, możecie je sobie zebrać. No i przechodzimy do naszego N P C-a, który zbiera też zaś zacne surowce, z tego względu, że no, ja już mam wszystko w tym momencie, także spokojnie mogę je oddać i zobaczymy, co się będzie działo, co nam powie w momencie, kiedy je zdamy. No i będziemy wykonywać cały quest w dalszych kolejnych etapach. Zobaczymy, będziecie mogli przy okazji zobaczyć, co jest trudne, a co nie. Więc tutaj przeklikujemy i dajemy mu wszystkie po kolei rzeczy. Zostało nam dwadzieścia ziółek i cyk. Przenieśmy jeszcze, chciałbym porozmawiać o czymś innym. Dzięki, zabierz mnie wobec do posiadłości Devriesów. Wszystko udało się zebrać, przechodzimy.
No i pytanie, co nas tutaj spotka? Ponoć nie jest tego zbyt wiele. O, pani Jan, Janona się nam wywaliła. E, I co tu się dzieje? Dasz radę chamów. E, chamów jest trzech i trzeba chamów pogonić. E, tutaj cała ekipa uciekła. Jeden z drugim i trzecim. E, potłukli nam wodzireja gnoje rude. Odpalmy sobie zwierzoka i, i pizgamy gnoi niedobrych. Zobaczymy, co oni nam mają do powiedzenia w tym momencie. Od razu będziecie wiedzieć za chwilę, jak ustawiać sobie obronę na tych skurczybykach. E, słabiutkie dziady po siedemset hapsa, także tutaj na pięćdziesiątym levelu raczej nie powinno być żadnego problemu z wykonywaniem tego zadania. No chyba że na wyższych przedziałach to się bardziej skaluje, ale na dłuższą metę myślę, że dużego znaczenia to mieć nie będzie. Oczywiście cały filmik będzie miał timestampy, które będą wam pomagać w znalezieniu lokalizacji konkretnego surowca. Stawiam, że już dużo wszyscy w zasadzie wiedzą, że takie coś będzie, natomiast no tutaj zapomniałem o tym pomyśl-, pomyśleć i powiedzieć wam na początku filmu, no ale myślę, że wszyscy zauważą. No i co mamy tutaj? Bal zakochanych, porozmawiaj z Wodzirejem. Witam Wodzireja. Został uratowany, może było zatrudnić tych yy, chamów. Niestety, ale chamy w hu, hu walą, więc nie ma co tutaj. Przeganiasz chamów. No i spoko. Gnoje sio. E, możemy teraz naprawić parę rzeczy, więc y, naprawiamy stoliki. Ach, te trudna robota. Mam nadzieję, że mi dobrze zapłaci. Czy jeszcze jakieś stoły mamy do kliknięcia? Pytanie za sto punktów. O, i wszystko wyklikane. Możemy pogadać z Wodzirejem ponownie. Witaj kumplu, bardzo się cieszę. Eee, to pozbierajmy sobie kwiatki. Możesz porozmawiać z gośćmi albo zebrać kwiatki i posiadać, wykonać bukiet. Kiedy będziesz gotowy do wyjścia, udaj się do Wodzireja. I mogę sobie pozbierać kwiatki, więc znajdę je i będziemy szaleć. Ale kurde, skańczą, tańczą. <laughs> Gdzie jest ten taniec? Dajcie mi, ja mam jakiś taki dziwny tylko. No i tutaj poszliśmy za posesję i mamy jeden kwiatek do zebrania, tu mamy kolejne dwa. Tam na dole widziałem jeszcze czwarty, z tego co wiem trzeba zebrać pięć, więc e, o, jest i piąty. I w ten sposób po zebraniu ich możemy wejść do posesji e, Devriesów i tam wymienić sobie je na, chyba zależnie od profesji, albo list, albo bukiet kwiatów, jak dobrze pamiętam, więc pakujemy się do środka. I przy stole na górze, to akurat protipy z gildii, możemy sobie je wymienić tutaj w tym ładnym dzbanuszku. Wkładamy sobie pięć, cyk, wszystko pięknie i mamy tutaj list walentynkowy.
Więc tutaj tak, e, możesz porozmawiać z gośćmi albo zebrać kwiatki i w posiadłości wykonać bukiet. Będziesz gotowy do wyjścia, udaj się do po prostu Wodzireja. O, i mamy bukiecik odebrany. Także mamy obie rzeczy w takim razie, wielki bukiet i liścik walentynkowy. Proszę bardzo. No i co? Pozostało nam odebrać nagrody z tej jakże zacnej, fabularnej zabawy. Przechodzimy sobie do kwatermistrza i tutaj przygotowałem imprezę. E, przyszedłem po nagrodę. Czekaj, ty musisz być double gal. Tak, już wszystko wiem. Wybieraj. Tutaj sobie scrollujemy. No i lista jest dość długa. Ja w swoim przypadku akurat wybieram sobie większe flasze siły, z tego względu, że jest to mi najbardziej potrzebne, a na serwerze, serwerach nowych jest to bardzo przydatna rzecz, tym bardziej pod klasę D P S. Jak widzicie, jest dużo opcji. Ja osobiście nie polecam nic dla expa dla zwierzaka, z tego względu, że bardzo szybko go wyekspiecie, wyekspicie, a psychoexpa pięćset to nie jest jakaś ogromna ilość. Esencje w obecnych czasach, kiedy rary są w wielu przypadkach bezużyteczne, wiadomo. Reolit Wig to takie specjalne ulepszanie, przedmioty do wzmocnienia ulepszania. Nie pamiętam nigdy, który jest do czego, natomiast jeden z tych przedmiotów dodaje dwadzieścia procent, dwa procent szansy do mega ulepszenia, jak dobrze pamiętam, a jeden o dwadzieścia procent zwiększa wytrzymałość przedmiotu, jeżeli po prostu, żeby go nie spaliło. E, Worlińskie dukaty to specjalna waluta wykorzystywana w Bayern do wejścia na instancję lub do kupienia właśnie roli dwigi, dwigów, co jest w sumie ciekawe. E, w zasadzie przelicznik jest dość identyczny jak to, więc jeśli komuś bardziej by odpowiadało, to osobiście wziąłbym po prostu dukaty. E, no i mamy też oczywiście e, flasze i tutaj w zasadzie wybieracie albo te, które są najdroższe na serwerze, albo te, których sami będziecie najbardziej potrzebować. Więc ja sobie wybrałem nagrodę tego typu. Tutaj niestety e, tak kończy się nasza zabawa. No i tutaj jedna ważniejsza rzecz. U Wodzireja, jeśli już skończymy, musimy odebrać nasze eventowe buciki. Klikamy sobie tutaj pierwszy dialog. Szkoda, że już nas opuszczasz. Jeszcze raz dziękuję. Dowód wdzięczności. Przyjmij te piękne buty. Powodzenia. Dziękuję. W Uber tej opcji zakończę eventowe wydarzenie. No i cyk. Tyle z naszego eventu. Jeszcze tutaj pokażę wam od razu, jak się zakłada skina, żebyście tutaj nie czuli się jakby oszukani w temacie. No to tak, mamy tutaj te buciki, mamy tutaj te rzeczy. Przeciągamy, jak dobrze pamiętam. I mamy te buciki tutaj ładnie zrobione i wyglądają dokładnie w ten fajny sposób. Tutaj zwróćcie sobie uwagę, że jak sobie je ściągniemy, klikniemy prawym, możemy odskinować i ponownie mieć takie buciki w zwykłej rzeczy. Tutaj niestety nie można nimi handlować. Także tutaj bardzo ważna rzecz. Zakładamy sobie je i skinujemy jeszcze raz. Proszę bardzo. Wyglądamy w ten sposób. I jedna bardzo ważna, istotna rzecz. Jeśli chcecie dokupić pozostałe części setu, tutaj przechodzicie w skiny sprzętu i jak widzicie, mamy też cały zestaw. Można kupić pojedynczo części, no i dodatkowo jeszcze skiny broni i tarczy, które ewentualnie chcielibyście posiadać. Dobra wariaty, także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że pomogłem wielu z was. No i widzimy się na następnym już wkrótce. Trzymajcie się, hej hej!